Excuse me, can I have a drink? No. What?
Superkumulacja w Lotto osiągnęła nowy poziom. To już piętnaście milionów złotych. Graj o piętnaście milionów w punktach Lotto.
Nie ma chwili, żebyś o nich nie śnił. Wedel. Lody jak ze snów.
Wróciły! Czy chcesz, czy nie, znajdą cię. Minionki i Jupik narozrabiają tego lata. Wybierz swój ulubiony smak i minionkuj się z Jupikiem.
Gdy po całym dniu skakania twój łobuziak jest spragniony, Jupik Aqua daj mu, mamo, będzie mile zaskoczony. Jupik Aqua, niegazowana woda smakowa bez substancji konserwujących. Skocz po orzeźwienie!
Ostry ból gardła może oznaczać poważną infekcję wirusową. Potrzebujesz naprawdę szybkiej i skutecznej pomocy. Weź Strepsils Intensive z flurbiprofenem. To nowoczesne połączenie silnego leku przeciwbólowego oraz działania przeciwzapalnego i przeciwgorączkowego. Strepsils Intensive. Szybka ulga w ostrym bólu gardła. A teraz Strepsils w dużych opakowaniach. Oszczędzasz do czterdziestu procent. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Minionki w Stokrotce. Kolekcja runnersów i album z grami, a za pięć naklejek kubek z maskotką w niższej cenie. Kolekcja Minionki już w Stokrotce.
Tu Heja zero jeden, to Robot Dance, a to update. Zero limitów i dwadzieścia giga. Tak, dwadzieścia giga za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Pierwszy miesiąc za jeden P L N. Wiesz, co robić.